Dzisiaj do mnie na stół trafia karta, karta graficzna. Będzie ona zainstalowana w mojej jednostce centralnej. Jakiś czas temu mieliście możliwość oglądania tego, mm, kiedy składałem ten mój komputer, także każdy, kto jest zainteresowany, na kanale TestHub na pewno znajdzie tą e, prezentację. Będę upgrade'ował moją starą kartę, również firmy Gigabyte. Tam była karta Nvidia z procesorem Nvidia pięćset sześćdziesiąt Ti. Dzisiaj przychodzi do mnie G T X siedemset siedemdziesiąt również firmy Gigabyte. Słuchajcie, kilka słów, dlaczego akurat wybrałem ten model i czym kieruję się przy wyborze tej karty. Nie będę robił jakiegoś specjalnego benchmarku, bo tych benchmarków w sieci już jest sześć tysięcy i myślę, że kolejne badanie, ile klatek na sekundę, nie ma najmniejszego sensu, ale opowiem Wam, jak ja wybieram kartę graficzną dla siebie. Dla nikogo pewnie nie będzie niespodzianką to, że jednym z głównych kryteriów jest kryterium ceny. Nie, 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 nie będę szukał karty najbardziej wydajnej aktualnie na rynku, bo wiemy, że już jest dostępna wersja siedemset osiemdziesiąt Ti, ale dzięki temu, że wchodzi nowa, nowa karta na rynek, te starsze de- delikatnie zaczynają lądować, jeśli chodzi o cenę. Tą kartę no, kupujemy troszkę powyżej tysiąca złotych, także do najtańszych ona nie należy, ale jednocześnie gwarantuje nam już przede wszystkim architekturę Kepler Nvidia i przede wszystkim obsługę aż czterech monitorów. Słuchajcie, z tego względu, że ja używam u siebie dwa monitory, a mam jeszcze ochotę podłączyć kolejne dwa, żeby nie dublować, nie dołączać większej ilości kart, mogę sobie e, przy pomocy tej architektury, tej architektury Kepler, po pierwsze mogę obsługiwać już monitory, które będą pracowały w trybie cztery K. To jest dla mnie też istotne, bo mam nadzieję, że pojawi mi się coś do testowania właśnie z, z rozdzielczością cztery K, tak więc by przydała mi się karta, która by mi to wszystko obsłużyła. Druga sprawa, będę mógł obsłużyć aż do czterech monitorów przy pomocy tej jednej karty e, graficznej. Słuchajcie, karta posiada dwa giga ramu i tak naprawdę po analizie benchmarku wiadomo, że nie jest to topowa pozycja na liście, ale klasyfikuje się ona mniej więcej po środku pod względem zużycia energii, pod względem głośności pracy. Dla mnie było istotne, żeby posiadała trzy duże wiatraki. W poprzedniej karcie mam dwa wiatraki i nie była ona głośna. Ta, mam nadzieję, że również głośna nie będzie. O tym Wam powiem w momencie, kiedy tą kartę włożę do swojego komputera. Kolejnym zastosowaniem, jakie dla mnie jest istotne, jest to zastosowanie przy renderingu, przygotowywania filmów. Posiadam dość mocną jednostkę centralną i aktualnie niezależnie te, od tego, czy wybiorę kompilację, kompilację, no może rendering na jednostce centralnej, czy na jednostce graficznej, mniej więcej to podobnie czasowo wychodzi. Zobaczymy, czy, czy, czy oprogramowanie Adobe Creative Suite w jakiś sposób dostanie skrzydeł. Nie jestem jakimś wy, wytrawnym graczem, nie, słuchajcie, nie, Nie będę testował tego w jakichś tam bardzo zaawansowanych grach. Ja głównie gram w Diablo i w StarCrafta, tak naprawdę dwie gry obsługuję, ale myślę, że w tym renderingu i przede wszystkim możliwość obsługi czterech monitorów to jest to, co mnie głównie tutaj do tej karty popchnęło. Mogłem wziąć z serii szóstej, czyli sześćsetki, bo również jest tam już architektura Kepler, ale skoro siedemsetka staje się w miarę, w miarę w zasięgu, czyli koło ty, tego tysiąca złotych, bo, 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 bo te najszybsze jednostki to jest grubo ponad dwa i pół tysiąca, nawet czasami cztery tysiące to jest zdecydowanie dla mnie przesada, jeśli chodzi o cenę za karty. No tysiąc też nie jest tanio, ale już jest to akceptowalne. Słuchajcie, przy wyborze karty zawsze zwróćcie uwagę, jaki macie zasilacz, jakiej mocy macie zasilacz, jakie wyjścia w tej karcie dodatkowego zasilania są nam niezbędne. Z tego względu, że przez standardowe złącze nie będziemy w stanie zasilić taką mocą karty. Te nowoczesne karty graficzne, bardziej wydajne, potrzebują zewnętrznego zasilania. Jak widzicie, w tej karcie mamy potrzebę zainstalowania dodatkowego zasilania za pomocą sześcio- i ośmiopinowego złącza. Patrzcie również na moc swojego zasilacza, żeby nie okazało się tak, że stara karta pobierała w granicach stu, stu paru wat, wkładacie nową, która będzie dwieście pięćdziesiąt watów pobierała i ten Wam zasilacz nie wytrzyma. Także to jest też ważna sprawa. Jeśli chodzi o te złącza, które tu widzicie do zasilania, producent nie zostawia nam samym sobie. Otrzymujemy również możliwość, taką przejściówkę, dzięki której możemy zasilić tą, tą kartę ze zwykłych złącz Molex. Niestety ja nie polecam tego typu rozwiązania. Najlepiej jednak jak zasilacz posiada właśnie tego typu wyjście, bo dodatkowa plątanina kabli nam się pojawia w systemie i dodatkowo zawsze takie, każde takie złącze być może stanowić ewentualnie problem, jeśli chodzi o, o, o jakiś niekontakt, co tu dużo mówić, czasami może się tak zdarzyć, że coś tam nam nie kontaktuje i wtedy szukamy po omacku, czemu system na przykład nam się wiesza, czemu system jest niestabilny, a po prostu gdzieś na jednym ze złącz występuje niekontakt. Tak więc jeżeli macie zasilacz, który Wam to obsługuje, to jest najlepszy, najlepszy rezultat. Jak widzicie, karta ma naprawdę potężną sekcję chłodzenia, jest dość ciężka. Chłodzone są układy graficzne, jak i układ tutaj w tej okolicy nam się znajduje cały układ zasilania. On również jest potężnym radiatorem chroniony i jak widzicie są aż trzy, trzy wiatraki. Pamiętajcie również, że karta jest dość długa, zawsze w parametrach technicznych znajdziecie wymiar takiej karty i zwracajcie na to uwagę, bo jeżeli macie niezbyt dużych rozmiarów obudowę, może się okazać, że po prostu takiej karty nie będziecie w stanie do swojego komputera e, zainstalować. Karta już wymieniona, w sumie obyło się bez najmniejszych problemów. Pamiętajcie, żeby zawsze jak robicie jakieś takie działania w komputerze, to odłączyć zasilanie, bo pomimo tego, że komputer jest wyłączony, to i tak napięcie zawsze jest obecne w obudowie. Także wypinamy przewód sieciowy i to jest w sumie najpewniejsza, najpewniejsze rozwiązania, jeśli chodzi o jakieś modernizację komputera. Pamiętajcie również, że w momencie, kiedy robicie sobie taki przegląd, no tak naprawdę odkurzyć powinniśmy raz na jakiś czas taki komputer. Zazwyczaj nam się nie chce w momencie, kiedy robimy jakąś modernizację, wtedy jest stosowny moment, żeby te wszystkie wiatraki, te wszystkie filtry przeciwpyłkowe, wszystkie filtry przeciwkurzowe wyczyścić, wy, wyodkurzać, wymyć i wtedy no, wykorzystać to e, zawsze warto. Zwróćcie uwagę, czy podczas montażu również nie poruszycie jakichś innych przewodów zasilających, bo zazwyczaj jest dość spora plątanina tego wszystkiego w obudowie. Nie każdy ma dużą obudowę, gdzie te przewody można sobie swobodnie po, porozstawiać, tak żeby one tam nawzajem na siebie nie zachodziły. Niestety zazwyczaj jest tego miejsca mało i w momencie, kiedy wymieniacie kartę grafiki, na niej się skupiacie, może dojść do takiej sytuacji, że pewien inny obwód elektryczny, inne zasilanie od dysku czy od innych elementów naszego zestawu może zostać odłączone. Możemy poruszyć inną kartę w momencie, kiedy starą wyciągamy, nową instalujemy, także zawsze przed przystąpieniem do tego sobie to wszystko zweryfikujcie. Zwróćcie uwagę również na sterowniki. U mnie nie było problemu, bo przesiadałem się z Nvidii jednej na Nvidię w zasadzie drugą, dwie generacje nowszą, tak więc ze sterownikami nie było problemów. Generalnie wrażenia z karty są bardzo fajne. W końcu mam podłączone trzy monitory. Powiem Wam szczerze, że mnie teraz korci, żeby sobie zrobić cztery. Będę ten temat również rozpoznawał. Są takie stojaki, które można zainstalować nad obecnie zainstalowanymi monitorami, wtedy mieć cztery. Powiem Wam szczerze, że może to trochę śmieszne, bo zaraz wszyscy powiecie mi, że jestem nienormalny, ale spory okres czasu pracowałem na jednym monitorze. W momencie jakimś tam nadarzającym się przeszedłem na dwa monitory i teraz powiem Wam szczerze, że na dwóch monitorach już mi jest tego miejsca za mało. Często pracuję na kilku przeglądarkach internetowych, przy obrabianiu filmów też jest dobrze mieć więcej rzeczy na monitorze, tak więc jeżeli by mi się udało zrobić cztery monitory lub dwa monitory dwa K, to już by to było bardzo fajne rozwiązanie. Z grami nie miałem problemów, mam jedną grę, tak jak Wam powtarzam, Diablo. Działa ono dalej tak fantastycznie, jak działało na poprzedniej karcie. Jeśli chodzi o rendering, używam opcji C U D A oferowanej przez Nvidia i Adobe Premiere. Nie przyspieszyła ona mi jakoś zbytnio, w granicach dziesięć do piętnastu procent jest, przy, jest no, różnicy, jeśli chodzi o wydajność. Myślę, że to jest spowodowane tym, że ta moja jednostka centralna jest dość wydajna, mam sporo, sporą ilość ramu i tutaj nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli będziecie zainteresowani, to znajdziecie sporo benchmarków w sieci. Ja nie będę robił kolejnych, nie będę Wam pokazywał, ile to klatek szybciej działa, czy nie szybciej. Miałem tylko problem, może to się komuś przyda w momencie podłączenia trzeciego monitora. Jak żeście widzieli, złącza mamy dwa złącza D V I, jedno złącze DisplayPort i jedno złącze H D M I. Ja próbowałem podłączyć monitor, monitor telewizora, monitor przez złącze H D M I. Niestety system mi go nie rozpoznawał w mo-, dopiero w momencie, kiedy zastosowałem przejściówkę z H D M I i D V I, e, i podłączyłem w monitorze do złącza D V I, to wszystko zaczęło działać. Nie wiem, z czego to wynika, ale sporo, e, ludzi w sieci pisze, że mają tego typu problem, że czasami właśnie wystarczy uruchomić przez D V I, potem z powrotem można się przepiąć na H D M I, nie będzie problemu. Ja zostałem już na tym D V I i z tego rozwiązania jestem zadowolony. Piszcie o swoich doświadczeniach, jeśli chodzi o karty, e, czy często robicie takie zmiany, czy dla Was jest to istotne i na co, e, Wy zwracacie uwagę w momencie wyboru karty i przede wszystkim, czy mieliście jakieś problemy w momencie, kiedy żeście dokonywali tego typu operacji.